Pozdro widzowie, ja jestem Atomika. W dzisiejszym odcinku powracamy z starymi, dobrymi Wojanowicami. Za, bo ostatnio zauważyłem tam jakiś dziwny budynek em, na Wojanowicach. Zostawcie łapkę w górę i su- dzwonem. Czy to jest FAIROUT? To jest prawdziwy FAIROUT na Wojanowicach. Co on tu robi? Czy on przypadkiem nie zaginął na YouTubie? Widzowie, jesteśmy tutaj na Wojanowicach bez modów, bo tam jest portal do modów, a ja jeszcze się nie przeteleportowałem, bo się boję, że Wojan tam nie zauważy czy coś. Więc lecimy i obserwujemy Fireouta. Co on robi? Dobra, jeszcze się szybko za słupem chowam. Nie, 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 nie. Dobra. Co jest? Co jest? Czy, co to jest za budynek? Widzowie, jeśli chcecie, żebym tam wszedł, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, ale co to jest za budynek? Może my się trochę porozglądamy. Złota czterdzieści cztery. O mój Boże, nie znam takiego budynku i czemu tutaj Wojana ucięło? O nie, Wojan, wracaj! <laughs> Wojan uciekł. W sensie Wojan zniknął. Ostatnio y, y, ktoś tutaj podpalił zapalarą całe tutaj miejsce. Widzowie, boję się, bo tutaj są jacyś włamywacze, hakerzy, nie wiem o co chodzi. Ktoś tutaj się cały czas włamuje na te Wojanowice bez modów, bo nikt ich tutaj nie pilnuje. Taka prawda, co nie? Kiedyś to jeszcze trudno było się włamać na Wojanowice, a teraz jest to bardzo łatwe, bo jak chcecie się, jak chcecie wejść na Wojanowice, to wbijajcie na mojego Instagrama atomik podłoga oficjalnie. Ale nie, no tak serio, to yy, po prostu wojanowice m c kropka p l i macie tam, ale możecie tam wejść na, no łatwo po prostu na Wojanowice, więc yy, nie wiem widzowie, czym wejść tam. Jeżeli widzowie zostawicie łapkę w górę i suba z dzwonem w przeciągu trzech sekund, to oznacza to, że lubisz Wojanowice. Czas start. trzy, dwa, jeden. Jeśli ci się udało, napisz w komentarzu hashtag FAIROUT powraca, a ja wam przypnę serduszko, a my lecimy. Dobra, lecimy do tego, tam są jakieś schody, tu jest jakaś chyba jakaś recepcja. Tajny apartament za, za wypłatę twoich rodziców. O nie, widzowie, ktoś kupił za wypłatę moich rodziców. Kurde, to faktycznie dość droga, ale dobra, lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Wow, wow. Co, co on tu robi? Ej, co to jest za kotek? Okej, dobra, szybko. I co jest, co jest, co jest, Fajro to jest, Fajro to jest, Fajro tu jest. Co jest grane? On ma jakiegoś kota. Zobaczymy, jak on się nazywa zaraz. Ups, ups, ups. O, dobra. On, on chyba tutaj dopiero się przeprowadził, bo ten budynek dopiero co powstał, bo jeszcze wczoraj go nie było. Yy, I on chyba tutaj się wypakowywuje. Dobra, ja nie mogę. Tylko, tak szybko się prześlizgniemy za niego. Okej. Okej, dobra, mam szesnaście, szesnaście dolarów wojanów. Dobra, szybko. O, nie mogę go uderzyć, chyba kupił. O nie, hop chyba jest bardzo bogaty. Co to jest za kot? Popcat! Co jest? E, e, Um, a może się go spytamy? Halo? Cześć! O, przepraszam, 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 nie robi nic, nie robi nic, nie robi nic. Kto jesteś? E, e, a ty mnie słyszysz w ogóle? E, ja e, jestem... E, mm, ktoś! A! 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 Oła, widzowie, jestem w jakimś parku, lecimy. Oła, ale mocno się uderzyłem. Oła, tam są Wojanowice. Oła, moje plecy, my back. Oh, my back. Beka z ciebie. Czekaj, czy ty serio jesteś FAIROUT? Tam jest, widzowie, portal do Wojanowic bez modów. Co ty robisz tutaj na Wojanowicach? Przecież ty zaginąłeś z YouTube'a, ciebie nie ma. Zarabiam wypłatę. Jaką wypłatę? Pengę dużą. Wypłatę pengę dużą? Wow, to daj może mi trochę tej pengi, bo ja wiesz co, taki dość biedak jestem, biedak cebulak. Na kanale Popcat Roblox zarabiam. Wow, ej FAIROUT, to ja też bym chciał tak zarabiać na tej Ameryce. Jeżeli widzowie zostawią tutaj dwa tysiące łapek w górę, to nagram z Wojanem odcinek na Wojanowicach? Tak! Ej, widzowie, zostawcie łapkę w górę, bo na dwa tysiące FAIROUT nagra odcinek z Wojanem. Yo. Zostawcie łapkę w górę i suba. No, to, to jest akurat godne zostawienie łapki w górę i suba. I ktoś mi tutaj kilof zawinął, ej. A dobra, jednak go mam tutaj w ekwipunku. Ja tutaj mam, no, trzy staki dolar wojan coinu, coinu, więc no też taki za biedny nie jestem, ale no w sumie w porównaniu do ciebie to w sumie nawet nic jest. No, co nie? Siema. Co tam u ciebie? Ale fajnego kota masz, piciu piciu, to jest popka, co nie? Tak jak twój kanał. Tak, no to super. Zajebistego. Super masz tego kota. Ogólnie. <laughs> um, tak, widzę, wpadka lekka. <laughs> Dobra, wpadka lekka. Chcesz trochę sałaty? No zjem w sumie. W sumie mogę. Ej, dawaj, dawaj. Masz, biedaku? O, ja nie wyzywaj mnie. Ło, ale rzucamy sobie mamoną na tych biednych Wojanowicach, co nie? Dobra. Mm. Ty myślałeś, że chodzi o sałatę? Do jedzenia? <laughs> Haha, weź przestań, co nie? Yo. Dobra. Lecimy. Przepraszam cię. Aha, e, ej. FAIROUT! FAIROUT! Nie, pomóż! A, w sumie mam kilo. Dobra, nieważne. <laughs> Dobra. Biedaku Polaku? A ty też jesteś Polakiem, o co ci chodzi, FAIROUT? Rodaczku? O, zobaczmy, co... co... Ja mało tu. Ej, no ale co ty masz? Dużo tego masz! No dobra, masz, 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 masz. masz.
Moja pęga. <laughs> Twoja pęga to jest chyba wypłata z, wypłata z, jedn, z jednej czwartej twojego filmu chyba. <laughs> No, mordo. Co nie? Nie wiem. Jesteś moim idolem, wiesz? Jesteś moim idolem nawet, bo widzowie, mogę wam opowiedzieć historię z, z życia prawdziwego. Byłem kiedyś na lekcji, na lekcji godziny wychowawczej i pisaliśmy o swoich idolach. Ja napisałem o e, panu Karolu, nie podałem twojego nazwiska, spokojnie. E, napisałem o panu Karolu, który, który pokazuje mi, że bez nauki da się bardzo dużo osiągnąć. I moja nauczycielka była trochę zdziwiona, ale w sumie to uszanowała, więc git. Masz sałatę, dzięki, dzięki, dzięki. No więc serio, takie coś napisałem na wypracowaniu z polskiego i tu mogę powiedzieć, że serio nie żartuję. Mm, czekaj, wykopię co, co za ciebie. Czekaj, odsuń się. A, leć, co tutaj? A, nara! Ej! <laughs> Ha! Ha! FAIROUT tam umarł! <laughs> Haha, FAIROUT! Moja pęga! No i beka z ciebie. No i dobra. E, szczerze widzowie, przejmuję ten cały dom, e, ten, tą złotą czterdzieści cztery. Pa, e, FAIROUT, chodź tu na chwilę, chodź tu. Chodź. E, chodź tu ze mną, chodź. Chodź. Gdzie jesteś, FAIROUT? FAIROUT. Gdzie jesteś, FAIROUT? FAIROUT! Gdzie jesteś? Halo, jestem przed targiem, na Wojanowicach. Dobra, o, siema, siema. Um, FAIROUT, wiesz co? Wiesz co? Chodź, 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 FAIROUT. Pożyczysz mi dwie kraty? Dwie kraty. No, dzięki bardzo. Um, to mógłbyś tu wejść na chwilę, bo tam zgubiłem chyba swoje kol kolczyki mojej siostry. No więc widzowie, na sto łapek w górę uwolnię Fairouta. Jeśli film wam się spodobał, stawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, a my lecimy do jego domu, więc w sumie jeszcze... Um, mm, no w sumie, bo, bo jeszcze trochę rzeczy porobimy, bo w końcu mam tyle pieniędzy, że mordo, mocarna księga, ja mogę nawet, czekaj, o, trochę tutaj się wykończyły. piętnaście dolarów, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa na trzy na cztery na piętnaście. Zarabiam więcej niż twoje całe drzewo genealogiczne? No wiem, FAIROUT, ale mordo, kto jest teraz, kto siedzi w więzieniu, mordo? No kto? Ja mam tutaj mocarny trójząb, więc zaraz się nim zdzielę. Dobra, on, czy on wróci do mnie? Bo on chyba to jest ten, co wraca. Yy, wykupię ludzi zaraz. No za co? Całą pęgę ci zabrałem. Chyba nie zdążę tutaj nagrać swojego żałosnego filmiku, mordo. Dobra, widzowie, jeżeli film wam się spodobał, stawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem na moim kanale. A, a my zamykamy Fairouta i na trzysta łapek w górę go uwalniam. Pa, pa!